Cześć, witam Was serdecznie na Izbie Otrzeźwień. Dzisiaj taki mały unboxing połączony z degustacją, a mianowicie bierzemy na tapetę zestaw od AleBrowaru, który jest obecnie dostępny w Lidlu od czwartku, czyli od przedwczoraj w cenie trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to zestaw o tyle ciekawy, myślę, że dla birgików, ponieważ jest z czapką. Całkiem moim zdaniem ładną czapką. Trzy wzory są do wyboru, ale za, o tym za chwilę. No i mamy tutaj dwa piwa, Saint No More. Jest to Christmas Stout i Single Hop Simcoe. No i pytanie, czy warto? Na to pytanie właśnie sobie dzisiaj odpowiemy. Chcę Wam jeszcze na początek powiedzieć, tak żebym nie zapomniał, od piątego grudnia z aplikacją Lidla, czyli w tą niedzielę, czyli jutro, bo jak to dzisiaj nagrywam, to jest sobota, jest rabat dwadzieścia pięć procent na zestawy piwne, czyli taki zestaw byście mieli za około dwadzieścia sześć złotych z groszami. Chciałem jeszcze dodać, że zastanawiałem się właśnie, czy kupić sobie ten zestaw, czy jest mi to potrzebne, bo ostatnio coraz rzadziej sięgam po kraft.
Bo mnie wkurwia.
No dobra, to zaczynamy. Jak widzicie, mam tutaj niebieską czapkę. Taką sobie wybrałem, zastanawiałem się jeszcze nad zielono-żółtą. Są trzy wzory do wyboru. Tak wyglądają te czapki. Nie przybliżam za bardzo, bo niestety nie będzie łapał ostrości tutaj telefon. Także stąd Wam mogę pokazać. Potem jeszcze może zrobię jakieś przybliżenia. Więc otwieramy. A więc czapka jest niebieska, jak widzicie, z napisem Saint No More. I co Wam powiem na pierwszy rzut oka? Na pewno powiem Wam, że czapka jest całkiem nieźle wykonana gatunkowo. I muszę powiedzieć, że już na pierwszy rzut oka prezentuje się dużo lepiej niż na przykład czapki z browaru Fortuna, które są dostępne w zestawach w Carrefourze. To tutaj wykonanie wydaje się dużo lepsze tej czapki. Zaraz zobaczymy, jaki to jest materiał. sto procent akryl. Czapka myślę, że będzie dosyć ciepła. Wydaje się taka, taka fajna, nie za gruba, nie za cienka, taka myślę, że w miarę okej. No dobra, to zakładamy. Jak tam ładnie wyglądam, pasuje mi.
Bardzo elegancki kawaler.
No dobra, czyli czapka już przymierzona, wygląda tak. Jeszcze trochę obrócę głowę, żebyście może zobaczyli z profilu, jak to wszystko wygląda. Zastanawiałem się nad czapką zielono-żółtą, tak jak mówiłem, i kto wie, może ją zakupię. Zobaczymy, jak te piwa wypadną smakowo. Także pierwsze z piw jest to Christmas Stout, czyli Saint No More dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zresztą I P A chyba nazywa się tak samo. I jest to stout z, już Wam mówię, ze skórką pomarańczy i sokiem z pomarańczy. No, czyli stout świąteczny. Tak wygląda butelka. Czapkę już sobie pozwolę odłożyć na bok tutaj. No i wyciągamy drugie piwo. Już tutaj nic nie ma w kartonie, tak dla pewności, bo czasem też browary dodają podkładki. Saint No More numer dwa. Wygląda na to, że nazywa się tak samo. Jest to single hop simcoe. No dobra, także mamy obydwa te piwa. Myślę, że zaczniemy od jasnego, a później przetestujemy stouta. E, powiem szczerze, że mm, nie mam zaufania do AleBrowaru w kwestii e, gushingu czy też granatów. E, jak dla mnie jest to browar sporego ryzyka, bo ostatnio było dużo takich fuck-upów w AleBrowarze. Tak więc pozwolę sobie otworzyć te piwa e, poza wizją. Także do zobaczenia za chwilę. Witam ponownie. Także otworzyłem piwa, nie było żadnego problemu, nie było żadnego gushingu. E, Także przynajmniej e, u mnie wydają się tutaj w porządku te piwa, raczej bezpieczne, można otwierać bezpiecznie. Także otworzyłem już obydwa i przechodzimy powoli do Single Hop Simcoe, czyli Saint No More dwa tysiące dwadzieścia jeden. No więc tak, alkohol sześć i dwa, tutaj nie mamy podanego ekstraktu, data ważności siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Barwa, no z mojej strony muszę Wam powiedzieć, że takie jasne złoto, piwo klarowne, piana mało obfita, głównie drobno i grubo pęcherzykowa, także wąchamy. Bardzo fajnie czuć tutaj cytrusy, grapefruit na pierwszym planie, ale nie jest on taki bardzo agresywny. Jest właśnie taki fajnie skontrowany takimi bardziej kwaśnymi owocami tropikalnymi, troszeczkę właśnie takiego ananasa, który myślę, że łagodzi troszeczkę ten aromat grapefruita. Generalnie bardzo rześki, bardzo owocowy, bardzo przyjemny aromat. Tak jak już mówiłem, głównie mm, cytrusy i takie słodko-kwaśne, tropikalne owoce, troszeczkę owoców białych w tle. I nie wiem, czy gdzieś tutaj takiej minimalnej nafty nie czuję, ale jest ona tak słaba, że być może po prostu myli mi się z zapachem któregoś owocu, także tutaj nie mówię na pewno, że ją czuję, aczkolwiek wydaje mi się, że ją czuję. No dobra, także wasze zdrowie.
No, powiem Wam, goryczka to tu jest porządna. No nie, no jest w porządku. Powiem Wam, mm, przez chwilę jest taka lekko cierpkawa, ale zaraz ta cierpkość ustępuje. E, wchodzi właśnie taka bardzo, bardzo fajna owocowość w aftertaste. Także nawet bym powiedział, że goryczka średnio wysoka tutaj. E, krótka, niezalegająca, tak jak mówię. Mm, pojawia się taka minimalna cierpkość na języku, ale ona jednak mm, szybko ustępuje. Tak więc nie określiłbym ją jako nieprzyjemną, natomiast też nie jest jakaś taka do końca przyjemna. Taka gdzieś po środku akceptowalna moim zdaniem. Białe owoce tutaj się wybijają na pierwszy plan, cytrusy, grapefruit. Już tutaj żadnego ananasa nie czuję. Nadal wyczuwam takie właśnie rześkie owoce tropikalne, aczkolwiek jest ich tutaj mniej, ale samo piwo jest właśnie takie rześkie, owocowe, tropikalne. Trochę bym powiedział takie mango, trochę marakuja gdzieś tutaj w tle, lekko zielone winogrona gdzieś tu się przebijają. No i cytrusy, przede wszystkim grapefruit, gdzieś może jakaś taka pomarańcza w tle. Wydaje mi się, że jest delikatna nafta gdzieś tam w aftertaste, ale tak jak mówię, nie jestem tego w stu procentach pewien, aczkolwiek taka minimalna naftowość gdzieś tutaj jest. Także muszę powiedzieć, że właściwie to jest całkiem niezłe piwo. Przede wszystkim bardzo rześkie, z porządną goryczką, która, powiem tak, myślę, że raczej nie jest nieprzyjemna, myślę, że raczej jest akceptowalna, aczkolwiek mogą znaleźć się tacy, którym będzie ona przeszkadzała, dla których może będzie troszeczkę za cierpka, którzy się zrażą tą cierpkością. Natomiast nie jest tutaj tak źle i naprawdę jest to moim zdaniem przyzwoity single hop. Bardzo fajnie to piwo wyszło. Także jestem zaskoczony na duży plus tym piwem. Pojawia się też taka minimalna nuta takiej herbacianości, że tak powiem, gdzieś w aftertaste teraz po czasie. No, także ogólnie moim zdaniem single hop jest spoko. Przechodzimy do stouta. No i już Wam czytam parametry. Alkohol sześć i dwa, chyba właściwie tyle samo co ten single hop. Tak, tyle samo. Data ważności osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Składniki: woda, słód jęczmienny, chmiele Mozaik, Sabro, H B C czterysta siedemdziesiąt dwa, drożdże U S W C Chico, skórka pomarańczy, sok z pomarańczy. Także przelewamy do szkiełka. No i zobaczymy, jak to drugie piwo, czy też będzie smaczne.
Okej, piwo ciemne, praktycznie nieprzejrzyste. Powiedziałbym, że może nie taka całkiem czerń, ale taki bardzo, bardzo ciemny brąz. Piana nikła, jasno-beżowa, głównie drobno i grubo pęcherzykowa. Także wąchamy. No, ta pomarańcza to Wam powiem, że tutaj jest fest, aż bym powiedział, e, troszeczkę tak sztucznie. Bardziej taka skórka pomarańczy niż, niż ten miąższ pomarańczowy gdzieś tutaj wyczuwalny. Dosyć taki ostry zapach, nie powiem, że nieprzyjemny, ale taki aż trochę się wydaje minimalnie sztuczny. Poza tym e, fajna czekolada w tle. Paloności jako takiej tutaj za bardzo nie czuję, może jakaś minimalnie e, palona kawa. Teraz troszeczkę zaleciał mi taki lekki aromat e, migdałków gdzieś tutaj w tle. No i nic poza tym właściwie nie czuję, wasze zdrowie. No muszę powiedzieć, że jest to gorzki stout. Wyraźnie goryczka tutaj dominuje. Taka bardzo gorzka czekolada, mm, gdzieś troszeczkę kawy, ale już nie palonej moim zdaniem. Dużo tej pomarańczy i też właśnie pojawia się taka goryczka, trochę właśnie albedowa moim zdaniem. Jest ona na takim poziomie no solidnie średnim. Wydaje mi się, że jednak tutaj w single hopie ta goryczka była ciut wyższa, ale niewiele. Natomiast tutaj goryczka porządna także jest. Mam też wrażenie takiej lekkiej popiołowości na języku. Także powiem tak, mi ten stout średnio podchodzi. Moim zdaniem ta goryczka jest tutaj aż męcząca troszeczkę. Pomarańcza rzeczywiście jest wyczuwalna i też pojawia się taki właśnie akcent mm, takiego miąższu z pomarańczy, taki bardziej rześki akcent, natomiast jest on bardzo w tle. E, także powiem tak, jak dla mnie piwo troszeczkę męczące ze względu na tą właśnie goryczkę i mocno albedowe akcenty. Także raczej mm, to piwo będę męczył dłużej, natomiast muszę powiedzieć, że ten single hop jest jak najbardziej spoko. Także czapka ok. Moim zdaniem single hop Simcoe też jak najbardziej ok. Stout trochę nie moje klimaty, ale też mm, nie ma jakiejś tragedii, że nie da się tego wypić. Także podsumowując, czy warto kupić ten zestaw? Moim zdaniem nawet całkiem to się opłaca. Przede wszystkim szczególnie dla czapki i taki też był cel mojego kupna tego zestawu. Natomiast, tak jak mówię, single hop Simcoe jest spoko. Stout mi osobiście nie podszedł, ale myślę, że to jest całkiem niezły wynik jak na zestaw. Teraz będzie w promocji Za dwadzieścia sześć złotych z groszami, tak jak już mówiłem, więc myślę, że jak najbardziej warto. Ta zniżka oczywiście będzie z aplikacją Lidla, także musicie sobie aktywować tam kupon. Nie zapomnijcie o tym, żebyście, wiecie, się nie zdziwili, pójdziecie do kasy, nie aktywujecie i trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i tak jak mówię, promocja jest tylko przez jutro, czyli przez niedzielę piątego grudnia. Także ode mnie to tyle. Podzieliłem się swoimi wrażeniami, oczywiście wnioski wyciągnijcie sobie sami, czy chcecie kupić ten zestaw, czy raczej nie. Także ode mnie to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.